Świat jest tak skonstruowany, że nie każdy może być piękny. Ja się taki po prostu urodziłem. Dziękuję. Natomiast nie ukrywam, że do tego się przyłożyli rodzice też, bo ja się urodziłem we wrześniu, więc to musiał być naprawdę udany Sylwester. Mama zawsze mawiała, że to był bal na 100 par. Się tacie trochę przykro wtedy robiło. No, ale za to na komunię dostałem 5 rowerów. <laughs> A od ojca składak. Zresztą tak na mnie mówił, składak. Natomiast telewizja wychodzi naprzeciwko nam wychodzi naprzeciw takim programom, dzięki którym możemy stać się piękniejszymi. Na przykład taki program Dostać łabędziem, czy tam cegłą, teraz nie pamiętam. Natomiast my mamy inny pomysł na stawanie się piękniejszymi. Zapraszam was na historię o odchudzaniu. Smacznego.
Jakie to jest dobre. Najlepsze w nocy. Jak się najbardziej odkłada wtedy. Jezu, jakie to jest dobre.
Kto tu? To ty, kochanie. O matko. Ja już się bałem, że nam ktoś kuchnię po nocy rabuje. A właśnie, a co ty w kuchni po nocy? Podjadałaś. Ty znowu podjadałaś.
Bo mi się kiełbasa śniła. Ja musiałam kawałek ugryźć.
A mnie się śniła Marilyn Monroe i nie mogłem ugryźć. Bo ktoś po kuchni buszował. Kochanie, przecież w ten sposób to ty nigdy nie schudniesz.
No Jezu, schudnę.
Sama mnie prosiłaś, żebym cię pilnował. To ja przed znajomymi, na urodzinach, na durnia wychodzę, bo ci jedzenie z rąk wyrywa. No przecież kto to widział, kobieto?
Ale posłuchaj, no zjem tylko ten kawałek, a potem, nie wiem, no pójdę to zwrócić. No. Niech stracę.
Ani mi się waż! To nie kosztowało 2 złote. To jest śląska podwędzana.
No to wciągnę do końca. No co się ma kiełbaska zmarnować? Czy ty wiesz, jak ona na mnie patrzyła z lodówki? Ty nigdy tak na mnie nie patrzyłeś. Z takim pożądaniem.
Pewnie, jedz, jedz, jedz. I pogódź się z tym, że talię masz gdzieś pomiędzy szyją i kostkami.
Czyli gdzie?
Gdzie?
Gdzie? Naukowcy jeszcze szukają.
No to nie wiem, no to... Jak jestem takim walcem, to może ja bym się zapisała do jakiegoś klubu
No, ty się może zapisz do jakiegoś klubu kwadransowych grubasów.
sportowego.
Bo w sportowym klubie to ty wiesz, co ty będziesz musiała robić.
Co?
Ty się będziesz musiała ruszać.
A, jednak.
A oboje wiemy, jak jest z twoim ruchem. On jest! Jest! Jest jednostajnie przyspieszony w kierunku lodówki. Gdzie ty się na halę sportową pchasz? Przecież ty się niedługo w hula hop nie zmieścisz.
Ale przecież to ma metr średnicy!
No to ja o tym mówię, kobieto!
Ty mnie już nie kochasz!
Ejku, kocham cię, kocham. Chudą czy grubą, kocham, no.
Grubą? Ja wyłapałam grubą w wypowiedzi. Czyli ja jestem dla ciebie gruba!
No jesteś.
Jak to?
Jak niedźwiedź.
Nie no, ja jestem załamana!
A ja? Przecież mi wydajność w pracy spadła.
Nie tylko w pracy.
Bo ty lubisz w taki sposób, że ja się duszę.
Ale nigdy nic nie mówiłeś.
Bo walczyłem o życie!